Witajcie, kochani, dzielę się z wami snem, jaki, jaki dostałam. I, i powiem wam, że tak jak zostałam wybudzona z tego snu, nie został on mi pokazany po całości. Część została przede mną, jak wybudzałam się, została tak jakby mm, zasłonięta, tak to mogę po- powiedzieć. Chcę dzielić się z wami tym, co, co Duch Boży pokazał, bo to jest bardzo ważny przekaz do, do nas y, wszystkich. Duch Boży wzywa do świętości, do uniżenia, do pokory, do wyznania każdego grzechu, spokutowania, odwrócenia się od, nie, od tego grzechu i to nie kiedyś tam, żeby oczekiwać na, na że, że przyjdzie taki dzień, w którym no, jakoś to się rozwiąże sa, samemu, tylko dzisiaj, kogo Duch Boży pobudza, żeby dzisiaj przyjść i pojednać się i, i wejść w to prawdziwe przymierze pomiędzy Bogiem, który, które On nam daje. I powiem wam sen, został mi pokazany potężny dom, przepiękna budowla, dom okazały, ściany przepiękne, ale pomiędzy ścianą a, a mm, przestrzeń została taka pokazana i w tej przestrzeni, tam gdzie się ocieplenie znajduje, ale i także gdzie idzie instalacje, takie najróżniejsze rzeczy, zostało pokazane wielkie stada szczurów, ale naprawdę mnóstwo tych szczurów. Te szczury zaczynały być, przybierać na sile, agresywne zostały, zaczęły być, przejmować zaczęły kontrolę nad domem, hałasować tam najróżniejsze rzeczy. One zaczynały się między sobą komunikować, te, te, te stada tych szczurów i, e, i, i jedyny ich cel, jaki był, to y, nie dopuścić do tego, żeby w domu panował pokój, radość y, i, i tylko żeby, żeby zamieszanie było powodowane, usterki jakieś, y, najróż-, takie one zaczynały dewastować tą taką przestrzeń, wgryzać się w to, co zostało tak przepięknie zbudowane. I powiem wam, że na zewnątrz ta ściana, która została mi pierwsza pokazana, była tak przepiękna, I ta z zewnątrz ściana też, no, przepiękna, ale w środku pomiędzy tym, gdzie, gdzie szczury dostały się, to było tak wszystko bardzo zdewastowane. One tam zaczęły robić, no, mm, swoje mieszkanie, przejmować coraz większe terytorium. I, i w pewnym momencie w tym śnie został postawiony przede mną człowiek wierzący, tylko że zostało mi tak wyraźnie pokazane w tym człowieku taka, taka frywolność, takie lekkie podchodzenie do, do, do Ewangelii, taka nieprzemieniona całkowicie natura, choć człowiek miał od Ducha Bożego i namaszczenie, ale i także wiedzę, ale nie wyzbył się swojego starego człowieka, to znaczy nie, nie pozbył się tego światowego języka, tylko tak bardzo było to takie podkreślone, ta taka mm, slo, slang taki, mm, tak to mogę nazwać, ale i też nie pokój i radość, które z ducha naprawdę wypływają, tylko radość taka, taka ludzka, przerysowana, aby pokazać, że, że, że tutaj ma wolność. Nie, nie, nie ma, nie było tego pokazane, tego respektu, szacunku, mm, ale i chęci pomocy, tylko taka wyższość, że, że on ma tą wiedzę, którą dostał od Ducha Bożego, jak wyeliminować te, te, te stada tych szczurów, które, które przejęły, przejęły, może nie przejęły, ale zamieszkały w tym, w tym budynku. I, i on powiedział, że bardzo ważna jest wiedza, tylko z takim ironicznym uśmieszkiem, z tą, tą taką wyższością. Ja pamiętam, że jemu odpowiedziałam, że tak, wiedza jest ważna, ale bardzo ważne jest, żeby to, co, to, co się wie, żeby to zastosowywać w, w swoim życiu. I na tym zostałam wybudzona i to wybudzona tak bardzo szybko z tego wszystkiego snu, z tego, z tego snu i zostało mi pokazane, że ten dom przepięknie wybudowany to, to jest ciało Pana Jezusa Chrystusa. To jest każdy jeden Człowiek zbawiony przez, przez Pana, odkupiony, ale przez to, że nie poddaje się w posłuszeństwie Panu, nie chce iść za Panem, tylko po swojemu, wpuszcza stado, stado tych szczurów. To, te szczury to wiadomo, że one symbolizują demony i całą tą ciemność. I ich zadaniem jest to, żeby ten dom doprowadzić do ruiny, żeby oszukiwać, kłamać. To, co Pan Jezus Chrystus wywalczył na krzyżu, zdarł zasłonę, abyśmy my mieli e, tą relację, którą miał Adam i Ewa, żeby móc przychodzić, komunikować się, to one tą komunikację e, za, za, zagłuszają, e, robiąc to, co robią, e, ale bardzo ważny taki przekaz, że, że te stada tych szczurów, te, te demony, które dzieci Boże powpuszczały do swojego życia, to one są za, dlatego w człowieku przebywają, przez to, że dzieci Boże nie chcą przychodzić, nie chcą przyjąć prawdy, nie dopuszczają do siebie tego, że, że są zdemonizowane, że przez nieposłuszeństwo, przez chodzenie po swojemu otwierają szeroko drzwi szatanowi. Tego mało kto z, z dzieci Bożych przyjmuje, bo wyrywa z kontekstu z, słowa, że gdzie Duch Boży przebywa, tam, tam nie ma, tam nie ma światłości, ale tak wielu odchodzi od tej pierwszej miłości i wpuszcza, zamiast, zamiast napełniać się każdego dnia Duchem Bożym poprzez, poprzez modlitwę, poprzez Słowo Boże, to biega się od, od konferencji do konferencji, od zjazdów, od, od kazania do kazania, wykładu. Nie ma bliskiej relacji z, z Duchem Bożym i dlatego stan yy, dzieci Bożych wygląda tak, a nie inaczej. Dlatego Duch Boży już dziś wzywa, że żeby przyjść, pojednać się, wyznać grzechy, przeciwstawić się szatanowi, a on ucieknie. Nie trzeba będzie wtedy po ludzku zastanawiać się, co zrobić, ale Duch Boży będzie wypełniał, kruszył te, te wszystkie kajdany, rozrywał łańcuchy i dawał wolność. Tak wiele jest wśród dzieci Bożych wyniosłości, pychy, oskarżania.
potępiania, widzenia u innych grzechów, a naprawdę nie, nie przychodzi się do Ducha Bożego, żeby zgro- z, zrobić wgląd, żeby, żeby Pan Jezus Chrystus pokazywał, co każdy z nas ma, ma w swoim sercu. Dzielę się z wami, choć powiem wam tak szczerze, że o, po, po skończeniu dzisiaj pracy to tak kilka razy podchodziłam, czy, czy w ogóle, czy zostawić to, ten, ten, ten sen i, i to wszystko, co Pan pokazał, czy, czy podzielić się, bo zdaję sobie sprawę, Duch pokazuje mi, że dzieci tego Boże nie będą przyjmowały, bo łatwiej im jest oszukiwać siebie, łatwiej usprawiedliwiać swoją cielesność, zganiać winę na, na wszystkich dookoła, a mało kto chce wejrzeć w głąb siebie, zobaczyć, że nie ma mocy, tej mocy, którą Duch Boży chce dać, żeby, żeby móc iść i czynić to, co Pan Jezus Chrystus chce. I, i tak dzielę się z wami z tym, z tym wszystkim. Niech, niech Duch Boży objawia każdemu z nas, co tak naprawdę jest do wyrzucenia w naszym życiu, co, co powinno zostać poddane Panu Jezusowi, aby przeprosić Pana Jezusa z całego swojego serca, z całego swojego życia, że tak naprawdę większość z nas żyła i żyje dla siebie, nie dlatego, żeby czynić wolę, tak jak Pan spotka, pa, Paweł spotkał Pana na drodze do Damaszku i zapytał się, co mam czynić, Panie? Ilu z nas tak naprawdę pyta się Pana, co mam czynić, Panie? Ilu z nas żyje dla siebie albo w swoim tym własnym poznaniu, kiedy tak naprawdę przypominają mi się te słowa, że, że Paweł chodził tak bardzo blisko Pana Jezusa Chrystusa, ale on cały czas miał ten głód, głód poznawania Pana Jezusa Chrystusa takim, jakim On jest. A, a nam przez to wygodnictwo i, i przez to, że, że żyjemy w, w tych czasach, kiedy jeszcze można głosić Ewangelię, tak bardzo skupiamy się na, na ciele, na tym, że jakieś tam niedogodności się w naszym życiu dzieją i, i zamiast wdzięczności, wdzięczności Panu za, za ten przepiękny dzień, który nam dał, że, że możemy przybliżyć się, że Pan jeszcze nas nie, nie, od, nie odrzuca, ale daje kolejną szansę, ko- kolejny dzień, aby przybliżyć się do Niego.
A w nas tak niewiele w, wdzięczności. Niech imię Pańskie będzie wywyższone. Chwała i tylko i wyłącznie Tobie, Panie Jezu. Dziękuję bardzo za, za wysłuchanie. Niech Wam wszystkim Pan Jezus Chrystus błogosławi i objawia prawdę, która jest tylko i wyłącznie w Nim. Amen.